Po chwili pierwszy z mężczyzn oczekujących pod ścianą wychodzi na scenę i zaczyna prezentować swoje walory w rytm muzyki wypełniającej klub. Z boku sceny wyłania się Sylwia i zaczyna prezentację. Oto przedmiot licytacji numer jeden. Niebity, aczkolwiek posiada drobne ślady użytkowania, jak to trzydziestoczteroletni typ spod ciemnej gwiazdy. Gotowanie trzy gwiazdki na pięć. Sprzątanie dwie. Opieka nad dziećmi cztery. Dokonania łóżkowe brak danych. Kobieta przedstawia parametry mężczyzny. Ej no, nie chcemy kupować kota w worku. Takie i podobne teksty docierają na scenę z gardeł zawiedzionych kobiet zgromadzonych na widowni. Wszystkiemu towarzyszy buczenie. Chwileczkę, spokojnie. Próbuje ratować sytuację gospodyni wieczoru i podchodzi do mężczyzny stojącego na scenie. Pociąga za jego slipy i zaglądając do wewnątrz przyznaje na głos. Oj, jest się o co bić. Z takiego kota w worku każda będzie zadowolona. Dobra, idziemy stąd, proponuje Johnny. Czemu? Fajnie się zaczyna, odpowiada przekornie Daria, pamiętając wyczyny Johnny'ego w sądzie. Kobiety kolejno podnoszą tabliczki, licytując mężczyznę na scenie. Nie wierzę, że może ci się to podob. John nie kończy wypowiedzi, gdy Daria podnosi swoją tabliczkę. No dobra, nie musisz mi tak psuć nerwów. Johnny marszczy brwi. Ja tobie. Dobre sobie, odpowiada Daria. Po czym podnosi tabliczkę, by przebić oferty innych feminianek. Dobrze, skoro tak, burczy pod nosem Johnny i wstaje od stolika. W kilku susach dociera na scenę. Staje tyłem do zgromadzonych na sali, a przodem do mężczyzny prężącego się na podejście i nakazuje stanowczym tonem. Wypierdalaj. I to już. Zaskoczony półnagi tancerz staje jak zamurowany. Johnny postanawia mu pomóc. Chwyta go za ramiona, po czym odwraca i spycha ze sceny równie stanowczym kopniakiem w dupę, niosącym się głośnym mlaśnięciem po sali. Gwar chwilowo cichnie. Sylwia, puść, dziewięć i pół, krzyczy Johnny i po chwili zaczyna swój występ przy dźwiękach You Can Leave Your Hat On Joe Cockera. Czuły rytm utworu zaczyna pieścić zmysły dam na sali. Po kilku obrotach Johnny zrzuca z siebie skórzaną kurtkę z rozmachem. Pisk aprobaty ze strony kobiet na sali rozochaca go jeszcze bardziej. Wyciąga nóż z zapaska. Przymykając oczy, przechodzi tanecznym krokiem na skraj sceny, tuląc broń do piersi. Otwiera oczy i spogląda w kierunku Darii. Wskazuje na nią, zimną, połyskującą w światłach sceny klingą solidnych rozmiarów. Jego ciało faluje w tańcu. Spojrzeniem oraz szpicem wojskowego noża nieustannie mierzy w Darię. Nagle obraca połyskujące ostrze i szybkim zamaszystym ruchem kieruje je ze świstem ku swej piersi. Zgina się w pół, cała sala zamiera. Po chwili prostuje się sprężyście, rozpinając jednym szybkim cięciem poły koszuli. Guziki rozpryskują się po scenie. Kobiecy pisk po raz kolejny wypełnia salę. Mężczyzna obraca się kilka razy wokół własnej osi. Koszula faluje razem z nim niczym skrzydła motyla. Roztańczony przyklęka i w wirującym pędzie podjeżdża na kolanie ku brzegowi sceny.
Przy zdaniu come back here wskazuje szpicem noża na własną pierś. Wyśpiewuje te słowa z widocznymi emocjami, spoglądając w kierunku Darii. Kobiety podnoszą w tym momencie tabliczki wysoko do góry. Daria rozgląda się po sali, po czym patrzy wprost w oczy mężczyzny i wyrzuca swoją tabliczkę za siebie. Johnny spuszcza głowę zrezygnowany. Wyciąga drugi nóż spod poły koszuli ukazującej nagość jego ciała oraz broń. Damy na sali reagują bardzo entuzjastycznie na te widoki. Tancerz krzyżuje zimne, błyszczące ostrza na ramionach, po czym wstając, tnie materiał od strony pach bezlitośnie. Zamiast zrzucić koszulę, rżnie oba rękawy, dewastując odzienie do reszty. Strzępy materiału zsuwają się, opadają na deski sceny i obnażają plecy mężczyzny zdobione bliznami. Sala ponownie jest pod wrażeniem. Łowicz pozbywa się noży, wyrzucając je za siebie. Ostrza wbijają się w kieszeń na piersi rozciętej koszuli niczym w serce. Mężczyzna wypręża ciało, dobywając pistolet oraz rewolwer z kabur przy pasku. Tańczy, wirując bronią w dłoniach, po chwili chwyta za kabłąki i bawi się, jak gdyby miał marakasy w dłoniach. Kobiety na sali towarzyszą mu w tym, wyklaskując rytm. Nagle unosi broń, spogląda to na berettę, to na swoje ulubione magnum. Wysuwa magazynek i odrzuca pistolet na bok. Całuje lufę rewolweru, który pozostał mu w drugiej dłoni. Porusza się z kocią gracją, zatracając w muzyce i uczuciu. Otwiera pusty bębenek i wciska nabój dobyty z kieszeni, bujając się ciągle w rytm piosenki Cockera, po czym zamyka bębenek i kręci nim solidnie. Spogląda w oczy Darii. Przystawia rewolwer do skroni. Po słowach piosenki I Know What Love Is pociąga za spust i krzyczy najdroższa przy akompaniamencie wrzasku rozbudzonych niewiast. Komora okazuje